Klub Firlej. To właśnie tutaj, już za chwilę, odbędzie się premiera kolejnego filmu Bartosza Olejniczaka pod tytułem 5 minut. Nastrojowa muzyka oraz elegancka oprawa uspokoiły reżysera filmu.
Nie czuję jakiegoś specjalnego stresu, po prostu tylko taki mały dreszczyk emocji i zastanowienie się, czy się film spodoba publiczności.
A ta liczyła prawie 200 osób. Imprezę uświetniła obecność aktora i reżysera Jerzego Stuhra, władz uczelni oraz przedstawiciela firmy ATM.
Za 15 minut zaczynamy.
Film opowiada o zderzeniu marzeń z rzeczywistością oraz o próbie dostosowania ich do otaczającego nas świata.
To odpuść sobie. Zapomnij o teatrze i scenariuszach. O nagrodach Tony i Feliksach.
Jest fantastycznie. Jest okej.
Bez wątpienia publiczności towarzyszyły podobne emocje.
Prosimy teraz o zabranie głosu przez Bartka.
No na początek chciałem najprościej podziękować tutaj wszystkim obecnym na tej sali, że mogłem w waszym gronie obejrzeć ten film, zaprezentować go wam. No tym większa moja radość, że ta premiera odbywa się w tak świetnym, doborowym towarzystwie, że tą premierę ugościł pan Jerzy Stuhr.
Największym walorem tego obrazu była pasja tych młodych ludzi, to, że chcieli to zrobić sami. Nie chcieli się podeprzeć żadną taką zawodową siłą, która by im pomogła skoordynować. Nawet po błędach, które tutaj są, oni się będą uczyć dalej.
Grać w filmie każdy może.
Trochę lepiej lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi.
W tym filmie z taką grupą ludzi, z takim reżyserem, z taką ekipą filmową naprawdę to było po prostu fajna zabawa.
Jak się okazuje, nie tylko dla aktorów.
Dużo ciekawych młodych aktorów, dobre poczucie humoru i ciekawe gagi filmowe.
Ciekawa produkcja, perspektywiczni aktorzy i mam nadzieję, że będę miał okazję zagościć na kolejnej premierze.
Nie obyło się również bez cennych rad na przyszłość.
Obyście w tym wytrwali, żeby to, tak jak tu koledzy mówili, było waszą pasją.
I te rzeczy, pozytywne myślenie.
Keep smiling.
O to chodziło?
Be happy.
Przekonać się będziemy mieli okazję już niedługo. Dla kampustv Marcin Pacholak.